27 dni. Tyle trwała walka Dawida z Goliatem. Ale tym razem Dawidowi nie udało się pokonać nieprzyjaciela.
Powstanie w getcie warszawskim, bo o nim tutaj mówimy, to heroiczna walka, która z góry była skazana na niepowodzenie.
Decyzja o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej oznaczała decyzję o eksterminacji narodu żydowskiego z przestrzeni publicznej.
W działającym od 2 października 1940 roku na terenie dzisiejszego Muranowa getcie warszawskim Niemcy stłoczyli około 460 tysięcy Żydów.
Należy zaznaczyć, że na obszarze zaledwie 3,3 km2
Latem 1942 roku, kiedy Niemcy rozpoczęli tzw. Wielką Akcję, czyli wywózkę Żydów do Treblinki, na terenie getta wydzielone zostały trzy enklawy.
każda z nich miała swojego dowódcę żydowskiego, który organizował ruch oporu.
Eliezer Geller, Mordechaj Anielewicz, Marek Edelman. To oni wzięli na siebie odpowiedzialność za walkę z okupantem.
Ze wspomnień uczestników powstania w getcie warszawskim wyłania się tragiczny obraz walk, dysproporcja sił.
Powstanie w getcie zostało zorganizowane przez dwie organizacje: Żydowski Związek Wojskowy oraz Żydowską Organizację Bojową.
Opór w getcie miał różny charakter. Pnina Grynszpan wspomina, że była odpowiedzialna za przenoszenie broni.
Krystyna Budnicka wspominała, że powstanie zastało ją w bunkrze zbudowanym przez jej braci na ulicy Zamenhofa, w którym przebywała od stycznia 1943 roku, tracąc kontakt z otaczającą rzeczywistością. Nie miała żadnej roli powstańczej, bo była dzieckiem.
Inny uczestnik powstania, Dawid Jakubowski, wspomina, że 19 kwietnia 1943 roku Żydzi zgotowali piekło Niemcom na ulicy Muranowskiej i że to był dzień ich zwycięstwa.
Euforia nie trwała długo. Była zależna od sukcesów odnoszonych w walce.
Te odnoszono, dopóki była amunicja i broń, tak jak w przypadku zdetonowanej bomby na ulicy Wałowej, która uśmierciła wielu Niemców.
Czy tak jak w przypadku spalonych czołgów niemieckich razem z załogą, o których wspomina Masza Putermilch.
Opór przybierał różne formy. Jedni walczyli z bronią w ręku, inni przygotowywali koktajle Mołotowa, jeszcze inni szmuglowali towary z aryjskiej strony.
Gdy jednak amunicja się skończyła, Dawid przestał odnosić sukcesy. Stał się łatwym kąskiem dla Goliata. W nierównej walce zginęło około 7 tysięcy Żydów, ponad 6 tysięcy spłonęło żywcem, a około 50 tysięcy Niemcy wywieźli do obozów zagłady.